Gdzie ty, Grzegorz, uczyłeś się sprzedaży? Bardzo często to pytanie zadajecie mi w komentarzach i dziś pokażę Ci pięć książek o sprzedaży i biznesie, które musisz znać. Pierwsza perełka, od której zaczniemy, to Frank Bettger, czyli Jak przetrwać i odnieść sukces w biznesie. Ta książka to w zasadzie jest obowiązkowa lektura każdego, kto prowadzi firmę, ma kontakt z ludźmi czy zajmuje się sprzedażą. Jest to książka, która ma już naprawdę długą historię i jest jedną z kilku, które każdy sprzedawca, każdy przedsiębiorca powinien przeczytać. Ta książka sprzedała się w czterech milionach egzemplarzy i to, co jest ciekawe, to zawiera takie ogólne zasady dotyczące relacji twoich z klientami, twoich z rynkiem, twoich z kontrahentami. No, pokażę Wam jedną ciekawostkę, jeden przykład z każdej z tych książek, które dzisiaj będę omawiał i myślę, że to zachęci Cię do tego, żeby... Oczywiście to nie jest wideo reklamowe, tu dzielę się bardziej tym, co faktycznie uznaję za wartościowe. Tutaj pisząc Frank Bettger o potrzebie liczenia, raportowania, jakby analizowania swoich własnych wyników, jakie to daje wnioski, do jakich doszedł wniosków. Z notatek wynikało, że siedemdziesiąt procent wszystkich moich kontraktów podpisałem w czasie pierwszej wizyty u klienta, dwadzieścia trzy procent w trakcie drugiej, a siedem procent w trakcie trzeciej i kolejnych. Ale pięćdziesiąt procent całego mojego czasu pochłaniały kolejne wizyty, które przyniosły mi tylko siedem procent zawartych umów. Po co mam się szarpać za te siedem procent, pomyślałem. Dlaczego nie poświęcić całego mojego czasu na pierwsze i drugie spotkania? Bez notatek nie mamy żadnego sposobu, by się przekonać, że robimy coś źle. Zobacz, to o czym pisze tu Frank Bettger, to jest absolutnie to, z czym ja się zgadzam. To, czego uczę wszystkich swoich handlowców, to jest to, żeby dociskali, domykali sprzedaż na pierwszym spotkaniu, maks na drugim, a potem odpuszczali takiego leada, odpuszczali taki kontakt z klientem. Jeżeli ktoś nie podejmuje decyzji w trakcie pierwszego, góra drugiego spotkania, to zobacz, na podstawie danych, które zebrał Frank Bettger ze swoich własnych sprzedaży, tylko siedem procent sprzedaży zamykało się na dalszych spotkaniach, a poświęcał na to połowę czasu pracy. To jest mega ważna rzecz, jak sobie tak uświadomisz to, ile czasu, pomyśl, ile czasu dziennie, tygodniowo i miesięcznie zajmują ci próby dodzwonienia się do odwlekaczy decyzji, do ludzi, którzy mówią, że teraz nie mogą kupić, bo to, do, bo teraz mają inne wydatki, teraz są święta, teraz komunia, teraz ferie, teraz majówka, teraz wakacje i te wszystkie inne kłamstwa, które ci opowiadają. Ile tracisz na to czasu sam? Przez to, że sobie nie zrobiłeś czy nie zrobiłaś takiej refleksji. I jakby nie będziemy tu rozmawiać o samych notatkach, ten tip sprzedażowy, który z tej książki pochodzi, jest tym, czego ja też uczę na swoich szkoleniach, że pierwsza transakcja, maks druga i zamykasz kontakt. Bez żalu oddajesz to, niech sobie kupi u konkurencji, a ty się skupiasz na nowych absolutnie klientach. Często podaję metaforę sadu z jabłkami. Jeżeli wyobrazisz sobie rynek i klientów jako sad z jabłkami, to jest tam mnóstwo drzew, gdzie są owoce na różnym stopniu dojrzałości. I teraz twoim zadaniem jako sprzedawcy jest przeszukiwanie tych drzew po to, żeby zrywać z nich te, które są już dojrzałe. Wielu sprzedawców popełnia ten błąd, że po prostu staje przy drzewie i myśli sobie tak, skoro już znalazłem drzewo, jest na nim trzydzieści jabłek, to ja już mam roboty na całe lato.
No nie, mój drogi, tak nie zarobisz, tak będziesz klepać biedę w sprzedaży czy w biznesie. Na tym drzewie są takie jabłka, które zje robak, są takie, które spadną lub zgniją, takie, które gdzieś tam co jeszcze ptaki podziobią i są takie, które są dojrzałe, gotowe do tego, żeby je zerwać, zjeść czy sprzedać. I teraz twoją rolą jako sprzedawcy jest ocenienie, czy twój klient, który potencjalny, czy potencjalny klient, bo klient to jest dopiero ktoś, kto zapłaci, czy twój lead, czyli potencjalny klient, czy to jest osoba, która jest gotowa dokonać zakupu, a tego się dowiesz na pierwszym, maks na drugim spotkaniu. Jeśli w trakcie dwóch spotkań ten klient nie podejmuje decyzji, to odpuść takiego leada i pracuj z kolejnymi klientami. Przestań stać z latarką i próbować dogrzewać zielone jabłko. To nie jest sposób na to, żeby zarobić duże pieniądze w sprzedaży. Prosty tip przy okazji omawiania tej książki. Polecam Ci tę książkę. Możesz ją nabyć w wielu księgarniach internetowych. Absolutny taki podstawowy podręcznik, jeśli chodzi o sprzedaż i relacje z ludźmi. Druga pozycja, którą chciałem Ci polecić, to Wielkie Mu i Seth Godin. Seth Godin to jest człowiek, który napisał sławną książkę Fioletowa Krowa, która mówi o tym, jak wyróżnić się na rynku. W tej książce natomiast skupia się bardziej na tobie i tobie w biznesie. Możesz zapytać, no powiedziałeś, Grzegorz, żebyś mówił o pięciu najlepszych książkach ze sprzedaży, które znasz. Ale same książki, które są o technikach sprzedaży, to jest wszystko fajnie, pięknie i tam się dobrze czyta, pewnie można zainspirować się różnymi pomysłami. Natomiast to, czego ja uczę w swoich szkoleniach, to, czego uczę na swoich kursach czy masterclassach, to to, że najważniejsze jest tu, twoja głowa jako sprzedawcy. I ta książka pomaga bardzo dobrze poukładać sobie głowę pod kątem otwartego myślenia o tym, w czym możesz być inny i lepszy niż twoja konkurencja. Pokażę Ci znowu ciekawy fragment. Jedno z ćwiczeń, które Seth Godin proponuje w tej książce, to jest, co by się stało, gdyby produkty twojej firmy rozdawane były za darmo. Gdyby jedynym źródłem przychodu dla firmy były datki dobrowolne przekazywane przez klientów jako wyraz uznania wartości produktów, które dostają. I drugi element tej samej układanki. Spróbuj sobie teraz wyobrazić, że w związku z nasilającą się globalną konkurencją twoja firma w ciągu roku zmuszona będzie przejść na system dobrowolnych datków, ponieważ inaczej musiałaby zakończyć działalność. Jak się do tego przygotujesz? W jaki sposób będziesz zmieniać swoje relacje z klientami? Czy w ogóle będziesz je zmieniać? W jaki sposób przyciągniesz i zatrzymasz przy sobie klientów, którzy gotowi będą przekazać firmie dodatkową sumę pieniędzy w przypadku, gdyby nie udało jej się zrealizować rocznego planu finansowego? I teraz zobacz, ta książka ma tu wiele takich abstrakcyjnych pomysłów, które bardzo mocno otwierają głowę. Czy to oznacza, że rekomenduję Ci metodę zacznij pracować za dobrowolne datki? Nie, absolutnie nie. To bardziej to jest ćwiczenie mentalne, bardziej ćwiczenie z Twoją głową, z pracą nad Twoim produktem. Pomyśl sobie, co by było gdyby teraz nagle rozdajesz to, co masz za darmo i jedynym źródłem przychodu dla Twojej firmy są dobrowolne datki, że klienci wyrażający uznanie chcą Ci wpłacić jakąś sumę pieniędzy jako równowartość. I tu nie wchodzimy wszystkie, o, tego się w Polsce nie da, bo trzeba by zapłacić podatek, nie wiadomo który paragraf. To w ogóle nie o to chodzi.
Otwórz głowę, wywal te wszystkie prawne, finansowe rzeczy z głowy. Pomyśl sobie, od dziś to, co robisz, robisz tylko za darmo i umieszczasz link i, i wzywasz do akcji w prosty sposób. Jeżeli to spotkanie było dla Państwa wartościowe, to proszę wycenić, ile to było dla Was warte i wpłacić tutaj zapłatę za moją pracę. To co musiałbyś dawać? Jak, jak musiałbyś poukładać cały ten proces? Co musiałoby w tej usłudze, produkcie być, żeby ludzie stwierdzili, nie no, to naprawdę dostałem ogromną wartość i chcę, chcę się odwdzięczyć. To co to musiałoby mieć? Zobacz, jak to mocno otwiera głowę. Dla, pewnie dla wielu z Was, którzy oglądają to wideo dzisiaj, to jest to coś, co jest kompletnie niewyobrażalne na ten moment. Dla innych będzie to ciekawy pomysł, kurczę, jeżeli faktycznie miałbym robić nie za darmo, tylko w sensie dostaje klient za darmo, ale ma, zapłaci tyle, ile uważa, czyli klient, jeżeli nie jest zadowolony, nie płaci nic, jest zadowolony umiarkowanie, to coś tam da, jak jest mega zadowolony, to płaci dużo. Co musiałoby się zmienić? Zobacz, jak otwierające, jakie otwierające głowę ćwiczenia. Polecam Ci tą książkę Wielkie Mu Seth Godin. Trzecia pozycja, która jest absolutnie topowa, jeżeli chcesz się nauczyć tak operować językiem, tak operować mową, aby robić naprawdę czary w rozmowach, to jest Robert Dilts i Zręczność językowa. Jest to książka, która jest troszkę trudniejsza. Nie jest to taki typowo akademicki język. Jest tu dużo komunikatów, które są bardzo fajnie i ciekawie przedstawione. Zaraz Ci pokażę fragment. Natomiast jest to taki trochę podręcznik dotyczący N L P, czyli programowania neurolingwistycznego. Absolutnie topowa książka, jeśli chodzi o zaawansowaną perswazję, czyli z jednej strony jak znasz prawa wywierania wpływu Roberta Cialdiniego, czyli wiesz, że ograniczony wybór, wiesz, że tam niedostępność, wiesz, że prawo tam dowodu społecznego i tak dalej, te wszystkie podstawy takie znasz i chcesz wejść na naprawdę wyższy poziom sprzedawania i wywierania wpływu, no to musisz się nauczyć takich niuansów, jak odwoływanie się do większej wartości, jak uszczegóławianie, jak metamodel, no absolutnie sztosowe techniki. Jeden z fragmentów tej książki pokazuje na przykład, jak potrafimy dokładać interpretację do rzeczy, które widzimy i o tym, że komunikat ma takie znaczenie, jakie nada mu odbiorca, a nie takie, jakie jest w rzeczywistości. Zobacz przykład. Jedna z podstawowych zasad N L P jest taka, że znaczeniem komunikatu jest reakcja, jaką ten komunikat wywołuje odbiorcy, niezależnie od intencji nadawcy. Jest taka klasyczna opowieść o średniowiecznym zamku oblężonym przez wrogie wojska. W miarę trwania oblężenia obrońcom zaczęły kończyć się zapasy żywności. Nie zamierzając się poddawać, postanowili okazać swoją niezłomność i włożyć całą pozostałą żywność do kosza, po czym wykatapultować ją z muru w stronę oblegających. Gdy obcy żołnierze, którym głód również zaczynał zaglądać w oczy, zobaczyli jedzenie, zinterpretowali to w ten sposób, Że załoga zamku ma wystarczająco duże zapasy żywności, by drwić sobie z oblegających, rzucając im takie prezenty. Ku radości obrońców, oblegający, którym ich własna interpretacja tego komunikatu odebrała chęć do walki, odstąpili od oblężenia, zwinęli obóz i odeszli. Zobacz, jaka ciekawa metafora, która pokazuje, że obrońcy, którym kończyło się jedzenie, wykatapultowali ostatni kosz z jedzeniem, bo i tak nie zmieniłby ich życia. Natomiast jak zinterpretował to odbiorca komunikatu, czyli ci, którzy to miasto oblegali, to skoro oni rzucają jedzeniem, to muszą mieć go strasznie dużo. I jak to wpłynęło na podejmowanie decyzji? Wpłynęło to w taki sposób, że odstąpili od oblężenia. Zobacz, słowa, które wypowiadamy, to jak komponujemy nasze przekazy marketingowe czy sprzedażowe, to jak mówisz do klienta i to, co mówisz do klienta, może wpływać na to, jak on odbiera twój produkt. Zobacz, jakie znaczenie mają słowa. Ta książka to prawdziwa perełka, jeśli chodzi o masę najróżniejszych zaawansowanych technik. To wręcz podręcznik, który trzeba studiować, podkreślać i ćwiczyć, wdrażając do swojej sprzedaży. Gorąco polecam, mega fajna pozycja. Czwarta książka, którą jestem gotów Ci polecić, to Chip i Dan Heath, Przyczepne historie. Dlaczego niektóre treści przykuwają uwagę, a inne zostają zapomniane? Tu jest bardzo dużo o tym, w jaki sposób historie, metafory wpływają na nasz umysł i jak budować historie, które są przyczepne, które niosą przekaz marketingowy. Bardzo dobre również do wykorzystania w rozmowach z ludźmi i tu podam Ci też, przeczytam fragment dotyczący jednego z tipów sprzedażowych, których sam uczę na moich szkoleniach czy kursach. Najbardziej podstawowym sposobem na zwrócenie czyjejś uwagi jest przełamanie schematu. To jest ciekawe, bo to odwołuje się do takich badań, które kiedyś przeprowadzono, mianowicie, że większość ludzi to naśladowcy i większość ludzi robi dokładnie to samo, co wszyscy. Jak to działa? To na moim webinarze na przykład dotyczącym sprzedawania na pierwszym spotkaniu tłumaczę o tym, że im bardziej dojrzały rynek, tym bardziej ujednolica się proces sprzedaży. Wszyscy robią mniej więcej to samo. To jak klient spotka się z jednym, drugim, trzecim handlowcem, to się zaczyna przyzwyczaić do tego, co mówią ci sprzedawcy, nawet kolejność jest niemal taka sama i tak dalej, i tak dalej. To powoduje, że klient traci ciekawość spotkaniem, jak tylko się zorientuje, że znowu słyszy ten sam numer, który już słyszał. Ludzki mózg jest tak zaprojektowany, aby zauważać zmiany. Sprytni projektanci produktów doskonale o tym wiedzą. Kiedy trzeba przyciągnąć uwagę użytkowników, dbają o to, aby coś się zmieniło. Jak zatem przykuć uwagę odbiorców? Aby poznać odpowiedź na to pytanie, konieczne jest poznanie dwóch podstawowych stanów emocjonalnych. Są nimi zaskoczenie i zaciekawienie. Zaskoczenie przykuwa naszą uwagę. Niektóre naturalnie chwytliwe treści zawierają w sobie zaskakujące fakty. Wielki mur chiński jest jedyną konstrukcją zbudowaną przez człowieka widoczną z kosmosu. Wykorzystujesz zaledwie dziesięć procent mózgu. Powinno się pić osiem szklanek wody dziennie. W legendach miejskich często występują nieoczekiwane zwroty akcji. Zaciekawienie sprawia, że nie odwracamy uwagi. Istnieją takie treści, które z czasem nie tracą na atrakcyjności.
Teorie spiskowe wywołują u ludzi łapczywe rzucanie się na nowe informacje. Plotka prowadzi do tego, że pozostajemy w kontakcie z osobami, które mogą opowiedzieć nam coś o rozwoju sytuacji. Treści będące chwytliwe same z siebie często zawierają w sobie jakiś zaskakujący element. To samo można wykorzystać w sprzedaży. Bardzo często, kiedy zachowasz się odwrotnie niż większość ludzi, którzy sprzedają dany produkt czy usługę, wywołasz zaskoczenie u klienta, bo zostanie złamany schemat postępowania. Więcej tego uczę podczas moich webinarów czy kursów na temat zamykania sprzedaży, gdzie pokazuję Ci, jak łamać schematy, jak w momentach, kiedy klient spodziewa się pewnego scenariusza zdarzeń, zwłaszcza jeżeli masz rynek z dużą konkurencją, zrobić coś odwrotnie po to, żeby wzbudzić jego zaskoczenie, jak to na niego działa i utrzymać jego zaciekawienie, dzięki czemu zwiększasz prawdopodobieństwo zamknięcia transakcji. Super książka, bardzo fajnie się czyta, jest mega dużo jak na książkę o historiach, historii, metafor. Polecam gorąco, super pozycja. I piąta książka to, jak to powiedział klasyk, truskawka na torcie, czyli Brian Tracy, Sztuka finalizowania transakcji. Jedna z najlepszych książek sprzedażowych, jakie kiedykolwiek napisano, jeśli nie najlepsza, jest to moje oczywiście prywatne zdanie. Tutaj masz w zasadzie wszystko od psychologii, po różne techniki zamykania, wiele rzeczy, które oczywiście znawcy teoretyczni tematu z korporacji powiedzą, że są przestarzałe, nie działają. Oczywiście, że działają, wielu z nich używam. To jest książka, przy której ja się bardzo dużo uczyłem sprzedaży z tej książki na, na swoich takich początkowych etapach. Często przed szkoleniami z zespołem, jak widzisz, jak wygląda moja książka, to jest ona mega opracowana. Mam ją przepracowaną mocno i jak robię szkolenia dla swojego zespołu, to często wracam do tych podkreśleń po to, żeby sobie przypomnieć te rzeczy, które kiedyś poznałem, które często używam już nawykowo, a po prostu fajnie zostały tutaj opisane. I tu na przykład jest jedna rzecz, której ja się nauczyłem z tej książki, to już grubo kilkanaście lat temu, to jest potęga milczenia po zadaniu pytania, tego ostatecznego pytania co do zakupu. Opisuję tutaj w jednym z rozdziałów sytuację, kiedy sprzedawca spotkał się z prezesem pewnej dużej firmy i negocjował duży kontrakt. Prezes zainteresowanej zakupem korporacji w latach młodzieńczych rozpoczynał karierę w biznesie jako sprzedawca. Był ciekaw, jak przedstawiciel handlowy oferujący mu zakup systemu komputerowego za siedemset pięćdziesiąt tysięcy dolarów rozegra sfinalizowanie negocjowanej transakcji. Na ostateczną prezentację i dyskusję prezes zaprosił swoich dwóch głównych księgowych. Z kolei przedstawiciel handlowy zjawił się wraz z inżynierem, komputerowcem oraz z programistą. Wszyscy usiedli i zaczęła się ostateczna rozmowa. Przedstawiciel handlowy zaprezentował w zarysach ofertę, wyjaśnił detale związane z instalacją systemu, powiązane z tym kwestie, gwarancje, pomoc w zakresie napraw i konsultacji, a także szczegóły samej umowy kupna-sprzedaży. Podał koszta i wytłumaczył, co one obejmują. Wreszcie stwierdził: skoro odpowiada panom ta oferta, to może od razu podpiszemy umowę i niezwłocznie wejdzie ona w życie. Następnie postawił parafkę w odpowiednim miejscu na kontrakcie i podsunął dokument do podpisania prezesowi. Prezes wiedział, co teraz nastąpi. Pomyślał, on chce teraz skłonić mnie milczeniem do zawarcia transakcji.
Rozumiał dobrze taktykę przedstawiciela handlowego, więc po prostu patrzył na niego i uśmiechał się. Obaj siedzieli naprzeciwko siebie bez słowa, uśmiechnięci, a trwało to, zdawałoby się, całą wieczność. Cisza trwała kwadrans. Nikt się nie odzywał. Księgowi też milczeli. Wszyscy byli przygotowani na taką konfrontację. W końcu prezes wziął do ręki pióro i podpisał umowę. Wtedy wszyscy się roześmiali. Napięcie ustąpiło, a transakcja została zawarta. I podsumowanie. Presja wywierana przez milczenie po zadaniu finalnego pytania to często potężny oręż umożliwiający pomyślne zwieńczenie transakcji. Trzeba się zdyscyplinować i po zadaniu kluczowego pytania już niczego nie dodawać, tylko czekać spokojnie na reakcję potencjalnego nabywcy. Mega fajna historia, dużo takich historii, dużo tipów, dużo technik. Mega polecam tą książkę, każdy sprzedawca ją powinien mieć nie gorzej opracowaną niż ja. Omówiliśmy sobie w tym odcinku pięć książek na temat sprzedaży i biznesu, które gorąco mogę Ci polecić. Teraz powiedz mi, która z tych pozycji to jest pierwsza, którą zakupisz i przeczytasz. Jestem mega ciekaw Waszego odbioru w komentarzach. I drugie pytanie, jakie mam, i też odpowiedz mi w komentarzu, jaką książkę na temat sprzedaży czy rozwoju biznesu Ty byś polecił? Napisz koniecznie w komentarzu. Może są jakieś pozycje, których ja nie znam i chętnie się zapoznam, także z ogromną ciekawością na to czekam. I na koniec jedno bardzo ważne ogłoszenie. Ponieważ regularnie co jakiś czas otwieram rekrutację do mojego zespołu, to już w najbliższym czasie poprowadzę nową konferencję rekrutacyjną do mojego zespołu sprzedażowego. Więc jeżeli interesuje Cię sprzedaż, interesuje Cię zarabianie zdalnie z dowolnego miejsca na świecie, przez telefon, w produkcie, którym pomagamy i zarabiamy, bo uwalniamy ludzi od toksycznych kredytów, zarówno gotówkowych, jak i pseudowalutowych, i jesteś zainteresowany, jak wygląda praca w moim zespole, czego możesz się dzięki temu nauczyć, jak możesz się ode mnie na co dzień uczyć sprzedaży, co jest w ogóle dla wielu osób niesamowitą okolicznością, ile możesz na tym zarobić, jak to wszystko wygląda w technikaliach, to zobacz, pod tym filmem zamieściłem link do strony, gdzie jest data następnego takiego spotkania. Wejdź tam i jeżeli Cię to interesuje, to wypełnij formularz, a mailowo dostaniesz zaproszenie na tą konferencję. Jeżeli Cię to interesuje i chciałbyś pracować ze mną na co dzień, a nie tylko uczyć się z YouTube'a, to wejdź ten link, zapisz się i zapisz sobie tą datę i koniecznie bądź na tym spotkaniu, ponieważ ja robię rekrutację raz, najczęściej na kilka miesięcy. Ostatnią robiłem w styczniu, teraz jest maj, kiedy nagrywam ten odcinek i ta konferencja będzie dwudziestego pierwszego maja. Jeśli oglądasz ten odcinek później, to zobacz, kiedy jest następna, prawdopodobnie dopiero po wakacjach, więc takie okazje zdarzają się niezwykle rzadko, więc zobacz, być może będziesz mógł pracować również ze mną, w moim zespole i razem ze mną wykorzystywać te kompetencje sprzedażowe, żeby pomagając ludziom zarabiać. Jeżeli ten odcinek był dla Ciebie przydatny, wartościowy, to po pierwsze subskrybuj ten kanał, i kliknij dzwoneczek, żeby dostawać powiadomienia o nowych odcinkach, ale też daj łapkę w górę i napisz w komentarzu. Ciekaw jestem, jakie książki biznesowe czy sprzedażowe Tobie najbardziej pomogły, jaką książkę Ty byś polecił i którą z tych pięciu, które ja dzisiaj pokazałem, w pierwszej kolejności zakupisz i przeczytasz, a później wdrożysz te rzeczy. Piszcie w komentarzach, jestem mega ciekaw. I jeżeli chciałbyś pomóc mi rozwijać ten kanał, to gorąca prośba, weź link do tego wideo, wyślij komuś ze swoich znajomych, kto zajmuje się sprzedażą lub biznesem, bo być może właśnie któraś z tych książek zmieni jego biznes i zmieni jego życie. Z mojej strony to wszystko. Dziękuję bardzo. Grzegorz Celeban.